A lot like yours, Sonic.
O, nie, o nie, a tam jest Maria.
Loss.
A... Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj Natalia i zrobimy sobie dzisiaj reakcję na zwiastun Sonika trzeciego. Premiera w polskich kinach chyba w styczniu, ale znając U I P jakoś będą pokazy przedpremierowe wtedy, kiedy premiera amerykańska, końcówka grudnia. Keanu Reeves będzie w tym filmie.
A, świąteczny.
Mamy tym razem starcie, ponieważ będziemy mieć Sonika kontra Mufasę kontra <laughs> Kravena?
Same zwierzęta.
Co? Startujemy. trzy, dwa, jeden.
Sonic, you finally found your family.
Try to keep up.
I know it hasn't always been easy, but you didn't change who you are.
Jak to ładnie wygląda.
Yeah, in my lungs.
Or your heart.
Jestem ciekawy, jakby, jak... Bo ja ogólnie nie byłem fanem tego konceptu o Sonic w, w wielkim mieście z ludźmi, jak, jak wiesz, jak filmy ze zwierzaczkami, live action hybrydowe, tak?
mhm.
We need Team Sonic's immediate assistance.
Ale ludzie polubili to, co się stało w dwóch pierwszych częściach. O, jest Shadow.
Jest.
Shadow's story began a lot like yours, Sonic.
O, nie, o nie. <laughs> O nie, nie wiem, czy kojarzysz lore Sonika, Natalia, A tam jest Maria.
Nie.
Loss.
A, biedna Maria. Cieka ciekawe jak...
O, o, dzięki za spoiler, Jacek.
Sorry, Natalia, to jest wiedza powszechna. Może tutaj to rozegrają jakoś inaczej.
Dude, I'm standing right here.
You're a colorful bunch.
We don't want to fight you.
<laughs> To jest po prostu Keanu.
Sonic, I would like to fight.
Ale to, to wystarczy.
Keanu.
To, to wystarczy. On ma wyraz twarzy jak Keanu.
My turn.
Oj, przerąbane.
He's too powerful.
Za to dobrze.
Słychać w tle motyw, delik- taką aranżację motywu Sonika delikatnie.
We need you know who.
Czy Green Hill Zone.
When has that ever stopped me?
No tutaj rzeczywiście, rzeczywiście jest taki vibe Sonic Adventure. Trochę. O, jest gruby robotnik.
This is sad, Robotnik.
Jest gruby robotnik.
Wreszcie. Wreszcie.
We need your help.
Ale...
On one condition. Let's do this! If I can't rule the
Wiele osób pójdzie na ten film po prostu dla Jima Carreya w tej roli.
Tak, który już, wiesz, miał iść na emeryturę, mówił, że nie chce grać i, i tutaj znowu powrawca. Ewidentnie świetnie się bawi w tej roli.
No, to, to jakby w przypadku przed pierwszym filmem to było dziwne, ale jakby dotarło do mnie to po jakimś czasie.
What did you do?
Czy wiesz, przed...
What I had to.
Co się tutaj dzieje? Co, co to, <laughs> co to jest za Akira slide?
<laughs>
My God.
Ale wygląda to dobrze, ci powiem.
Welcome home, my boy.
Kurczę.
Czekaj, czy, wait, <laughs> wait.
It's impossible. Is it?
To jest stary robotnik, ten Gerard, Gerard?
It couldn't be. Couldn't it? I... Are you? In the saggy flesh.
Nie, nie pamiętam, jak się nazywał. Oh my God. I on chyba też jest grany tutaj przez Jima Carreya.
Ale wygląda to...
Tak pod, podwójnej roli.
Tak, tak, to jest dwa razy Jim Carrey. To jest w ogóle...
Oh, oh wow.
Wygląda to świetnie. W ogóle wiesz, ja do Sonika, przed samym Soniciem pierwszym, ja miałam to, że wiesz, te pierwsze wizualizacje Sonika, który wyglądał wtedy naprawdę creepy. Pamiętasz tą taką pierwszą wersję, która wyglądała tak, że...
No, ja jestem bardzo ciekawy, jak w takiej wersji by wyglądał Shadow, <laughs> jakby go teraz pokazali.
Mm.
O nie.
Oh my God. To, to był niepoko- to był niepokojący projekt i wiesz, jeszcze wtedy Jim Carrey i wtedy cały ten film wydawał mi się, że to powinien być wielki, gruby paździerz. Ale zmienili ten koncept. Jedynka była rewelacyjna. Dwójka też była niezła, chociaż dalej mi się bardziej jedynka podobała. Jednak jestem większą fanką tej pierwszej części, ale to wygląda naprawdę dobrze. Ta trójka wyg- dużo, widać, wydaje mi się, że to jest większy budżet.
Ja nie wiem, czy jakoś bardzo dużo, ale na pewno pod kątem efektów widać, że jakby nie wypuszczali tego za wcześnie. Jest sierpień, cztery miesiące do premiery, czyli troszkę pogotowali te efekty specjalne, trochę podtrzymali to dłużej i w sumie ten marketing rozpoczyna się nie aż tak późno, krytycznie późno, ale w, powiedzmy w odpowiednim momencie.
Mhm.
Ale od pierwsze, co, na co zwróciłem uwagę, kolory. Jest więcej kolorów, Sonic, Knuckles, Tails są o wiele bardziej kolorowi. Nie ma już tych wypłowiałych quasi niebieskiego koloru Sonika z pierwszej części. Zresztą Jeff Fowler, reżyser tych filmów, kiedyś dawno temu pracował nad efektami specjalnymi i chyba jakimiś cutscenkami do właśnie gier z Soniciem, między innymi z Shadowem, więc jakby Shadow to jest jego dziecko.
Mm.
To czy tak jakby, no nie, nie on wymyślił Shadowa, ale tak jakby on czuje ten vibe, czuje ten klimat i to, to co widzę na tym zwiastunie, o wiele bardziej mi się podoba niż pierwsze dwie części.
Wiesz.
Muszę wam powiedzieć tak, nie to, żebym jakoś bardzo nienawidził pierwszych dwóch części, uważam, że to była solidna rozrywka, ale Tutaj, tutaj jest o wiele bardziej sonikowo, a nie po prostu hybrydowy film animowany live action z Soniciem w prawdziwym świecie. O, tak bym powiedział. Już w dwójce widać, że co film trochę próbują przekraczać tę barierę bardziej. Pie- jedynka była bardzo bezpieczna, taka bardzo hollywoodzka, a im bardziej idziemy dalej, tym jest bardziej sonikowo.
Znaczy, dla mnie Sonic w ogóle jest na tyle ważnym filmem, bo on dla mnie jest tym filmem, który przełamał tą granicę złych adaptacji gier. To jest dla mnie ten, ten film, który przełamał tą granicę i tak naprawdę od kiedy mamy Sonika, nie licząc Borderlandsów, o tym filmie nie mówimy, <laughs> mamy praktycznie same dobre adaptacje gier. Nawet jeżeli one są nie na jakieś wybitne, tak, nie wiem, jak Uncharted, ale są niezłe przynajmniej. Są przynajmniej niezłe, można je oglądać, bo wydaje mi się, że przed Soniciem to były same paździerze. Teraz też weszliśmy w erę ekranizacji, wiesz, serii gier w, w postaci seriali, co wychodzi jeszcze lepiej, bo wydaje mi się, że to jest najlepsze medium tak naprawdę do ekranizacji gier. Ale Sonic, Sonic to jest coś, co robi dobrze. Robi adaptację gier dobrze, bardzo mi się to podoba. W ogóle zatrudnienie Keanu Reevesa jako, jako Shadowa, głosu Shadowa to jest w ogóle strzał w dziesiątkę, bo naprawdę Shadow wygląda e, jak Keanu.
Znaczy, to już jest kolejny genialny casting głosowy po tym, jak e, Knucklesem został Idris Elba, więc to, to, to już wtedy było takie o, <laughs> okej, real shit.
No,
I to wtedy przyciągnęło ludzi też trochę więcej do kin i je, teraz jest to spotęgowane do już kolejnego poziomu. Jest, jeszcze nie widziałem tego serialu z Knucklesem. E, wyszły trzy odcinki dopiero na Sky Showtime. We wrześniu kolejne trzy.
bardzo, bardzo mi się to podoba. Fajnie, że ta marka Sonika się rozrasta i jak nie do końca temu faktycznie przed pierwszą częścią ufałam, tak widzę, że to idzie w bardzo dobrym kierunku. Kurczę, no żeby więcej było takich ekranizacji gier. Takich naprawdę z sercem, bo tutaj widać te serce i widać, że ktoś się na tym zna i wie, co robi.
Tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że skoro mają jakby kredyt zaufania od studia po pierwszych dwóch częściach, to wypaliło, to teraz już pozwolą im zrobić jakby co chcą. Najważniejsze jest to, żeby fanom się podobało. Fani Sonika są bardzo specyficzni, znaczy, przepraszam, nie chcę nikogo obrazić, ale fani Sonika bardzo kochają to wszystko, co jest w tym świecie i bardzo pilnują tego lore i widać, że tutaj jest tego gęsto, albo przynajmniej zaczerpywane jest tego lore garściami. Tak jak mówiłem, Maria, no... Zobaczymy, zobaczymy. Bo pamiętajmy, że to jest nadal film chyba P G, bo to nie będzie P G trzynaście, e, więc wydaje mi się, że nie da się tutaj zbyt brutalnych rzeczy zawrzeć.
Zobaczymy.
Nie sądzę.
No chociaż tutaj to widać, wiesz, widać, że ten film jest troszkę bardziej brutalny. Widać, te, te sceny walki tu są takie trochę, wiesz, między Soniciem a Shadowem są takie trochę mocniejsze. Wiesz, tutaj masz dużo tych kopniaków jakichś takich tych, no tak to trochę wygląda bardziej brutalnie. No ale zobaczymy.
Ale, ale wiesz co, wydaje mi się, że dopiero w tym filmie zaowocuje to połączenie live action i animacji, bo później jakby w drugiej części zwiastuna zauważyłem, że dużo jest właśnie tych takich, wiesz, takiej rozpierduchy live action robotów i w ogóle tego mroku wśród tych wieżowców i w animacji nie wiem, czy to by wybrzmiało tak mocno.
No. Mhm.
Ta, tak jakby w, taka, taką stylistykę można by było osiągnąć na takim pułapie, bo myślę, że jeśli animacja też by była dobra i też by była mile widziana, Ale to nie byłoby to. A wy dajcie nam znać, co wy uważacie o tym zwiastunie. Napiszcie w komentarzach pod tym filmem albo na naszym serwerze na Discordzie Pasażerowie Hype Trainu. My się widzimy z wami w kolejnych reakcjach. Zapraszamy was na kolejne inne reakcje, które możecie obejrzeć. Na przykład te tutaj, które wam wyświetlają się na górze. Macie całe playlisty. Do zobaczenia. Na razie.